Witam bardzo serdecznie. W dzisiejszym B F trzy Info em, chciałem Wam zaprezentować informację dotyczącą najnowszych pięciu zadań dla graczy premium gry Battlefield trzy. Jedno z tych zadań, e, odblokowuje kamuflaż do, e, broni L osiemdziesiąt pięć A dwa. Należy zabić stu za pomocą tej broni, pięćdziesiąt trafień w głowę oraz piętnaście baretek za walkę z karabinem szturmowym. Następne odblokowanie dotyczy, e, dotyczy broni M T A R. Oczywiście uzyskujemy również kamuflaż, e, sto zabitych za pomocą tej broni, dziesięć egzekucji sprzętu wroga, e, przy pomocy robota saperskiego oraz piętnaście baretek za zwalczanie pojazdów. Trzecie odblokowanie cyfrowego kamuflażu należy do broni L S A T. Zadanie proste, sto zabitych za pomocą tej broni, dwudziestu pięciu zabitych za pomocą moździerza oraz piętnaście baretek za przygwożdżenia. E, czwarte odblokowanie dotyczy S K S. Oczywiście jak, e, w poprzednich broniach sto zabitych, e, dwadzieścia pięć asyst przy, e, zabiciu z pomocą znacznika laserowego oraz piętnaście baretek za celność. Uzyskujemy oczywiście, e, również, e, kamuflaż. Ostatnie zadanie dotyczy broni U M P czterdzieści pięć. Tutaj należy zrobić nieco więcej. E, pięćdziesięciu zabitych przy pomocy U M P czterdzieści pięć jako szturmowiec, jako żołnierz wsparcia, jako technik i jako zwiadowca. I oczywiście uzyskujemy kamuflaż do tej, e, właśnie broni. Okej, e, to tyle na temat informacji. E, mam nadzieję, że już za niedługo będzie coś ciekawszego, e, odnośnie gry Battlefield trzy i na razie się z wami żegnam. Cześć!